Dzień dobry. No co, co, co mi gadasz, jak rec klikam? No ja, ja chciałem tu się dobrze tym co gada. Ciekawe, czy się wyłapało, czy nie. Dzień dobry, moi drodzy słyszowie, widzowie, czuciowie i w ogóle.
Ja bym chciał zauważyć, że już były dwa odcinki niemontowane, więc dzień dobry moje kredu, kre, kredeczki.
Jak dwa były niemontowane? Jak były dwa niemontowane? Jak ty oglądasz?
Tak? To, no to już się pogubiłem w takim razie.
No. Jest co drugi. Montowany, niemontowany, montowany, niemontowany.
No to ostatni był niemontowany przecież, tak?
Ostatni był niemontowany, ten będzie... Nie, nie, nie!
Czyli ten, czyli ten będzie montowany.
Cicho, bo ja...
Dzień dobry moje kredeczki, śrubokręciki, moje młoteczki, moje kochane misie, moje kokoski i ananaski, i moje samochodziki i rowerki.
Cicho bądź, cicho bądź, nie wiem...
Wszystkich was witam.
Właśnie chciałem powiedzieć, że nie wiem, czy ten będzie montowany, bo nie wiem, czy będę miał czas montować ten odcinek.
Będziesz, będziesz, będziesz.
No nie wiem, bo wiesz...
<laughs>
Y, nagrywamy go dzień przed y, moim maratonem live'owym i, i to znaczy, jak będę miał czas, to zmontuję, ale jak nie będę miał czasu, to go nie zmontuję i, i, i może być w tym momencie niemontowany.
Aha, przedłużonym live'em, no tak. Trudno.
Natomiast, natomiast, bo u ciebie poruszyliśmy tematy wspornikowe bardzo podoliczne, a u siebie chciałem poruszyć temat taki do rozmyślania, nie?
Mhm.
Pamiętasz kiedyś, już chwilę temu, rozważaliśmy, co znajdowało się w walizce w Pulp Fiction, nie?
O, tak, jak najbardziej.
Tak, ta, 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 ta żółta żarówka z bateriami, nie?
Dalej, dalej się zastanawiam.
<laughs> Było gdzieś, widziałem gdzieś zdjęcie w ogóle pokazane z planu właśnie, co tam faktycznie było, nie?
Tak, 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 tak.
Tak, no. Nie tak dawno yy, zastanawialiśmy się, do czego, do czego służyły trzy muszelki z kolei, nie?
No tak, jak najbardziej.
No i ja mam taki jeszcze jeden temat, nie? Bo jest też rzecz nierozwiązana, nie, nie była wyjaśniona w filmie.
No.
Właściwie to był, był to zarówno film, e, miał też swoją wersję animowaną, było to kilkukrotnie poruszane, ale też nie było wyjaśnione, co to jest. Czym jest Hakun?
To?
Hakun. Bo było mówione właśnie i w tym filmie, i, i w animacji, nie, że
Nie wiem, o jakim filmie i animacji mówisz.
ojciec, ojciec jednego z bohaterów podobno, że to miał i że to było coś fajnego, ale nadal nie wiemy, czym jest Hakun.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Nawet była taka radosna piosenka śpiewana, że Hakuna Matata.
A, no tak, w sumie tak.
<laughs> I czym jest, kurwa, ten Hakun, że tata go miał?
No, rozumiem, rozumiem.
<laughs>
To na wersja animowana to nawet bym powiedział, że była wcześniej. Film to...
No tak, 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 film powstał później.
Film mi się nie podobał zupełnie.
Nie wiem, nie oglądałem jeszcze. <laughs>
Był taki okrojony mocno.
Mhm.
Eee, znaczy to ta sama historia, tylko okrojony po prostu z niektórych rzeczy.
Aha. Pewnie bardziej ocenzurowana, taka mniej...
Eee, no
Mniej...
nie, tego bym nie powiedział, aż tak bym daleko nie płynął, natomiast y, ta animacja jest tak słaba, że w zasadzie to dalej bajka.
Mhm. Mhm.
Ten lew nawet nie wygląda jak prawdziwy lew. No ale dobra, yy, mniejsza. Yy, tak, yy, wiesz co?
No bo...
Hakuna Matata to miało jakieś swoje tłumaczenie. I zaraz ci powiem, co znaczy Hakuna Matata.
No miało coś, no. Także tak.
Y
Będzie wyja- wyjaśnienie rzeczy razem z tłumaczeniem piosenek.
y nie martw się. Hakuna Matata w Suahili znaczy nie martw się, bez obaw.
A. A. O, no.
Więc no tak, no w sumie oni...
A to, dla, to dlatego ten tata był taki radosny, bo się nie musiał martwić, bo miał Hakuna. Rozumiem!
No dokładnie. Bo i już się nie martw aż do końca swych dni, no tak. Naucz się tych dwóch radosnych słów, Hakuna Matata.
No ale dalej nie wiemy, czym jest Hakun.
Ja wiem, yy, ale nie powiem.
<laughs> A, okej. <laughs>
I po, podpowiem ci po odcinku, dobra?
Do, dobra, dobra.
<laughs> Ja wszystko ci po odcinku, wszystko ci powiem. Wszystko.
Będzie tak z tym dowcipem, którego mi tam Lart pisał. O mnichu, nie wiem, czy czytałeś.
Chyba nie.
O mnichu, który dotrzymał słowa. To, to musisz sobie wygrzebać.
A, ten bardzo długi taki i ta, a to nie, to ja ten żart to ja jeszcze kojarzę go z podstawówki i teraz zupełnie poważnie, nie?
Tak, tak, tak. A, a.
Nie czytałem go od Larda, ale tak, yy, yy, bo, bo ten czerwony czy coś tam to i tak się kończy kawał, nie?
Mhm, mhm. Nie, no nie, no po prostu kończy się tym, że, że mnich dotrzymał słowa.
No to no, przypuszczam, że jest miliard wersji po prostu, które...
Tak.
Bo ten czerwony talerzyk to, ja to w takiej wersji, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, no...
Aha, aha. No, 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 to, to tak, to myślę, że ten podobny, podobny styl, tak. No i
Przypuszczam, że to yy, tak, że to... Yy...
więc, więc dotrzymasz słowa, nie powiesz, czym jest Hakun.
Tak jest, dokładnie tak.
Okej.
No, bo Hakun jest do trzymania, więc ja dotrzymam słowa i...
Okay. <laughs> Mhm, mhm.
Nie, no to już zacząłem zdradzać, czym jest Hakun.
No, no właśnie. No, i co, i co teraz?
Kurwa mać, dobra. Ja żartowałem, tak wiecie, nie?
I co, i co, będę cię musiał teraz cenzurować?
To...
Nie, nie wycenzuruję cię.
<laughs> Nie, bo tak naprawdę Hakun służy do...
Tak.
I tu mogłeś wstawić <laughs> pipczenie.
Pip! <laughs>
Ojej, no tak czy siak, no faktycznie, ta, no to, to trzeba taty zapytać, no.
No w sumie tak, bo on go ma.
No przecież wyraźnie ci mówi, tak?
No tak.
Piosenka, no to weź skup się na słowach, a nie potem się głupio pytasz, co to jest ten Hakun, no.
Ale to, to miał tata jednego z bohaterów.
A, a było powiedziane to? Powiedziane, że było, że tata, no to chyba każdy tata w takim razie, no.
A, chyba że to każdy. A,
No, to się musisz zapytać taty.
to tak, czym jest Hakun? Hm. Wy też się możecie zapytać taty, czym jest Hakun, może wam powie.
No właśnie, zapytajcie taty, czym jest Hakun. Ja też się zapytam swojego taty.
<laughs> Ja powiedz sobie teraz, podchodzisz do ojca, tato, czym jest Hakun? Co kurwa? <laughs>
<laughs> Tak, od razu ten y, Abelardziza taki z, y,
Tak, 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 dokładnie. <laughs>
z tego żarciku Marian idzie na studia czy coś tam.
No.
Co kurwa?
Jak ci minął ostatni tydzień?
Yy... Głodno i szalenie. Generalnie był u nas łysy na urodziny, więc szalenie, a głodno...
Więc, gło- więc głodno. <laughs>
No nie, właśnie. Wiesz co?
Bo wszystko wyjedli.
Nie, no bez przesady. Jestem na diecie tej pudełkowej, ale coś jest z nią nie halo.
Wypili?
Jest przepyszna przede wszystkim, nie ma złych rzeczy, ale ja chodzę cały czas głodny, mimo że mam dobrane kalorie, tak jak powinienem mieć.
No właśnie teraz jest pytanie, czy ona po prostu przez to, że jest tak dobra, pobudza apetyt i, i chciałbyś zjeść więcej, bo jest smaczna, czy je, czy
Mhm. Czy po prostu na przykład ma jakieś przewodniki smaku pod tytułem tłuszczu więcej, dlatego jest tego mniej.
albo po prostu jest źle, źle przeliczone są kalorie, nie?
Jest to też możliwe jak najbardziej.
Nie, nie, pró- nie próbowałeś jakoś tam samemu gdzieś sprawdzić, czy to faktycznie, co tam podają na pudełku, to faktycznie się zgadza plus minus z rzeczywistością.
Nawet mi na pudełku nie podają tych kalorii, wiesz? I to jest problemem, że nie ma, że konkretne danie ma tyle i tyle kalorii. Musiałbym policzyć wszystko, co dostaję, czy ma faktycznie tyle, ile zamówiłem.
No ale cały dzień na przykład co masz, nie? Bo to tam masz...
Yy, wiesz co? Ciężko jest to po yy, czasami w jakikolwiek sposób yy, przeliczyć, że chociażby ze względu na to, że dostajesz jakieś deserki, które są chuj wie z czego, nie?
Mhm. Aha, no tak.
Więc nie wiesz, czy to było smażone, czy było pieczone, czy no naprawdę jest to nie do policzenia, tak naprawdę.
No i może być tak, że faktycznie te dania nadrabiają te kalorie, może dania, deserki, że ci nadrabiają te kalorie, a faktycznie tego treściwego żarcia jest mało, nie?
Mhm. O, i jedna rzecz, którą, bo ja dostaję codziennie koktajl białkowy, bo mam co prawda dietę sport, no bo niestety w tej w tym cateringu, którym zamówiliśmy, maksymalnie ile można zamówić, to jest tysiąc osiemset na diecie slim, więc zamówiłem sobie dietę sport i faktycznie dostaję codziennie koktajl białkowy, który ma około pięćset kalorii, więc yy, tu może być ten mój brak takiego nasycenia fizycznie, bo...
Mhm. No, no to właśnie.
bo do...
Tak, tak, bo masz, masz ilość kalorii, ale nie masz ilość wagową, jak samego żarcia, nie masz, nie masz czym kichy zapchać i, i to, to jest problem.
Mhm. Tak, jest to możliwe. Natomiast yy...
Więc myślę, że ja byś sobie, wiesz, tam na przykład jak masz jakieś ziemniaczki czy coś takiego, jakbyś to sobie pianką montażową psyknął wcześniej, to myślę, żeby trochę żołądek wypchało, nie? <laughs>
czy ziemniaczki, nie wiem czy wiesz, są najlepszym, co możesz na diecie jeść, wbrew temu, wbrew obiegowej opinii. Niestety ziemniaczki w ogóle nie tuczą. Przede wszystkim nie jesteś w stanie zjeść, gdybyś jadł tylko ziemniaczki, nie jesteś w stanie zjeść tyle ziemniaków, żeby cię otoczyły, po prostu. Mają zdecydowanie najwyższy indeks sytości na świecie.
Tak? Powie... To dlatego rosyjska armia jest taka szczupła, co?
<laughs> Nie, zupełnie poważnie.
<laughs>
Nie jesteś w stanie się y, praktycznie utuczyć ziemniakami, bo nie zjesz tyle, ile y, po prostu, żeby, żeby przytyć.
Mhm.
Natomiast no, ziemniaki mają obiegową opinię, że są tuczące z prostego, y, z prostej przyczyny. Zazwyczaj podaje się je z tłuszczem.
Mhm.
Y, a zaraz ci powiem nawet.
A już nie wspomnę o frytkach.
Frytki akurat są bardzo dobre na, die- na dietę, tylko że...
Trady, z tradycyjnej frytkownicy.
Ale z tradycyjnej frytkownicy już gorzej, tak. Jak masz beztłuszczową albo z piekarnika, super sprawa na dietę.
No. No to ja, ja obecnie z beztłuszczowej i to też w dużych ilościach, tylko że owszem, nam, no, nie powiem, że delikatnie tłuszczyku sobie nie dodaję, nie, bo ja lubię sobie przyprawić takie ziemniaczki z frytkownicy i, i z beztłuszczowej jest taki problem, że one są jebitnie suche i żeby się jakieśkolwiek przyprawy do tego czepiały, to tam odrobinkę masełka do nich dam, nie? Tam...
Mhm.
No.
Co słuchaj, e, jako ciekawostka w porcji stu gramów mają siedemdziesiąt trzy kalorie e, ziemniaki, czyli siedemset trzydzieści kilokalorii na kilogram.
<laughs> Mhm. Mhm.
A żebyś przy-, zaczął tyć, a nie utrzymywać wagę, musiałbyś jeść pięć kilogramów ziemniaków dziennie. No, uszami by ci wypływały po prostu.
No.
To jest, ja pierdolę jaka ilość, bo prawda jest taka, że trzy ziemniaki, cztery zjesz takie normalne ziemniaki i, i już jesteś zapchany, nie? Ja nie mówię tutaj o jakichś mizeriach czy z tłuszczykiem, no bo z przewodnikami smaku spoko, ale mówimy o
Czte, cztery normalne, w sensie, co masz na myśli normalne?
suche, no takie średniej wielkości yy, ziemniaki suche, bez żadnych dodatków.
Mm, to, to ja jak sobie robię frytki, to robię faktycznie czterech ziemniaków, ale takich jebitnie wielkich, nie?
No ale to,
Takich normalnej wielkości to siedem osiem, nie?
no ale dodajesz troszeczkę tłuszczyku, to już ten, ale jesteś najedzony tym jak cholera, tak?
No troszeczkę tak. No, no tak.
No to czekaj, to teraz ci powiem,
Znaczy się, no wiadomo, nie są to same ziemniaki, tam coś jeszcze do, do tego dodaję, nie?
ile waży ziemniak, już ci coś po-, to, to już ci coś powiem. Ile waży surowy,
Chyba coś koło osiemdziesięciu paru kilo.
y, gramów chyba chciałeś powiedzieć.
Kilo.
Powiedzmy, że duży ziemniak waży sto gramów.
A, bo ty mówisz o takim ziemniaku, dobra.
No to w tych,
Nie ziemniak, nie ziemniak T V, no no.
to, to w, to w tym swoim, w tych swoich czterech ziemniakach masz trzysta szesnaście kilokalorii, a żeby normalnie, żeby nie przytyć, powinno jeść trzy tysiące.
<laughs>
Czyli dziesięć razy tyle, co ty tam zjadłeś.
Mhm. Znaczy się, no, myślę, że w samych ziemniakach to mam trochę więcej, nie? No ale tak, że faktycznie z siedemset osiemset bym nawet liczył, nie? No, no mówię, tych, ja tych, ja mówię o tej ilości ziemniaków, no cztery takie duże ziemniaki, to, to myślę, że więcej niż sto gramów one ważą.
No nie, nie, ale bez tłuszczu, bez niczego. Ja mówię, no to ja ci podałem, no średni ziemniak waży osiemdziesiąt.
No, to, to nie, to, to, to jak średnio osiemdziesiąt, no to licz to razy siedem osiem.
No to nawet, to masz siedemdziesiąt dziewięć kalorii razy osiem, to jest sześćset trzydzieści dwie kalorie, musiałbyś zjeść pięć razy tyle.
No.
A praktycznie osiem razy tyle, żeby, żeby zacząć tyć.
No i dlatego ja nie tyję.
<laughs>
Ja trzymam sto trzydzieści kilo.
O kurna, to, to grubo!
Znaczy się, znaczy się no różnie, tam od sto dwudziestu pięciu do stu trzydziestu, to tam zależy kiedy się waży, nie? Czy, czy, przed, czy przed tronem, czy po.
Ale faktycznie istnieje coś takiego jak, jak indeks sytości i ziemniaki są zdecydowanym liderem na pierwszym miejscu, nietykalnym praktycznie. Jako ciekawostka z miąs, o ile w ogóle można tak nazwać, najwyższy indeks sytości mają ryby. Czyli w najmniejszej ilości kalorii najbardziej się najesz.
O. Hmm. A często jem ryby.
No to widzisz. Ale oczywiście na głębokim tłuszczu i tak dalej je jadasz, nie?
Znaczy... Ja, ja... Nie, nie, no oczywiście, no.
No to... No. I tu jest ten właśnie, co, co ludzie nie rozumieją, dlaczego tyją.
I, i do tego, i do tego, i do tego to, to są, wiesz, takie gotowce, nie?
No przecież jem rybę i ziemniaki, nie? Ale...
O, lokal zrobiłem.
No proszę, gratulacje.
E, to są takie, wiesz, gotowce, nie? Jakieś tam kupuję po prostu mrożone, gotowe filety na przykład i, i
Znaczy to nie ma problemu z tym, byle nie były w panierce na przykład, które też zwiększają ci.
no właśnie w panierce. <laughs>
No, no to... No to...
Słuchaj, ja, ja, ale no, ja zawsze powtarzam, że ja, wiesz, no dbam o linię, tak?
No tak, tak, tak.
Żeby była gruba i dobrze widoczna. Więc no.
Aj, jej, to trzeba faktycznie...
Jestem, us- jestem usprawiedliwiony.
<laughs> No nie zmienia to faktu, że
Fakt faktem, że faktycznie gdyby, ja podejrzewam, że ja, gdybym jadł y, mniej, a częściej, to też by to się przełożyło bardzo mocno na wagę, bo faktycznie ja tam zazwyczaj to jem dwa razy dziennie, nie? Czyli
odeszło się już dawno w badaniach o tym, że musi być pięć posiłków czy tam więcej. Możesz nawet wszystko wpierdolić na sam wieczór, po prostu musisz mieć bilans tygodniowy yy, i tyle. Czyli w tygodniu...
tak, ale ilość posiłków też ma znaczenie, bo jak masz... Y, chodzi o to, że przynajmniej ja tak to rozumiem, że jak jesz częściej, to organizm sobie nie odkłada zapasu, bo wie, że dostanie jedzenia, nie? A w momencie, gdy ty jesz raz czy dwa razy dziennie, no to organizm sobie odkłada zapas, żeby mieć do kolejnego posiłku na przykład, nie?
Znaczy yy, Cyceron tak mówił. Yy, słyszałem, że już ta teoria legła w gruzach i że, że jest to bzdurą.
Mhm.
Że po prostu musisz dostarczyć jakąś ilość kalorii dziennie i koniec.
Mhm.
To nie ma znaczenia, kiedy to zrobisz, w jakich odstępach czasu i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Są na przykład ym, chłopaki od warszawskich koksów, nie? Yy, nie Pączek. Yy, on y, jada tylko wieczorami.
Mhm.
Jest świetnie zbudowany i tak dalej, i tak dalej. Przynajmniej tak mówił. No ale generalnie gadałem z ludźmi, z dietetykami, nawet mam tutaj bardzo dobrego znajomego, który jest trenerem personalem, zajmuje się dietetyką i tak dalej i on też, chłopie, nawet możesz w środku nocy, kurwa, opierdolić całe swoje dwa i pół tysiąca i tak będziesz chudny.
Bylebyś to robił po prostu w ramach y, jakichś tam ram, ram czasowych, że na przykład raz dziennie po prostu, nie? Nie wspominając już o tym, że tak naprawdę liczy się bilans tygodniowy, czyli ile zjesz w tygodniu i stąd jest ten słynny cheat day, że, czy tam cheat meal w zasadzie, że jak już zrobisz sobie taki zapas ujemnych kalorii niejako w stosunku do, do spalania, <clears throat> że możesz sobie też opierdolić, nie wiem, jakąś pizzunię raz w tygodniu, nie?
Mhm. Mhm. W ten sposób.
Nie wiem, ile w tym prawdy, bo ja się tym nie interesowałem nigdy.
Znaczy się, no w sumie też jak oglądam tego Odyna, to on też tam mniej więcej sobie niby te kalorie plus minus liczy, tam totalnie plus minus, no i, i faktycznie coś tam, coś tam mu się na to zgadza, nie? No więc może coś w tym jest, nie? Że, że to faktycznie tak działa, czy nie?
No,
No, na pewno by do tego nie była wskazana, że nie była, nie była zabroniona, nie, a nie wskazana jakaś aktywność fizyczna, nie?
a no bez dwóch zdań.
<laughs>
Tylko że znowu z drugiej strony, tutaj jest kontrargument ku temu, że jeżeli na przykład przeginasz i jesteś na dosyć poważnej redukcji, tak jak ja teraz, i ustaliłeś sobie dwa i pół tysiąca przy wzroście sto dziewięćdziesiąt cztery centymetry i wieku trzydziestu sześciu lat, wadze na ten moment sto trzynaście kilo, to jest bardzo restrykcyjne już. To już jest bardzo mocno obniżona ilość kalorii, więc w momencie ruszania się nadmiernego, po pierwsze mogę zacząć mdleć,
Mhm. To wi- wiadomo, że to trzeba też brać zapas kaloryczny pod, pod ten, pod ten ruch, tak.
podruszanie się, a inna sprawa, że to tutaj znowu jest też ciekawe to, że jeżeli przegniesz ze zbyt małą ilością kalorii, po prostu za mało ich będziesz dostarczał, to będzie bardzo trudno ci zrzucić wagę, bo właśnie to, co powiedziałeś sam, że organizm będzie przyzwyczajał się do głodówki i będzie odkładał na zapas po prostu, bo zamiast zużywać.
Będzie robił zapasy. Mhm.
Będziesz zmęczony, będzie ci się kręcić w głowie, a nie będziesz chudł, bo będzie magazynował na wszelki wypadek.
Mhm, mhm. Czyli w efekcie ci dostarczy jeszcze mniej prądu niż, niż powinno, nie?
Tak, dokładnie. Także tutaj, no, ale to widzisz, no. Ja też to mówię wszystko bardziej z tego, co dowiedziałem się od tych, tych znajomych, czy też przeczytałem w internecie. Natomiast jest, to nawet ten mój znajomy mówił, że aktualnie w internecie jest tak potworna dezinformacja. Jeść warzywa, nie jeść warzyw, jeść owoce, nie jeść owoców, jeść wołowinę, nie jeść wołowiny, jeść kurczaka z ryżem, nie jeść kurwa, że faktycznie normalny człowiek może się w tym wszystkim pogubić i to dosyć poważnie.
Kurczak z ryżem to chyba akurat dobry jest właśnie dla takich mocnych sportowców, z tego co się orientuję.
Powiem tak, no zwykły biały ryż to jest już przetworzony produkt, bo i też wbrew pozorom nie jest...
Mhm. Bo to takie, takie, to jest takie bardziej coś na, na, na masę i, i, i dla bodybuildersów bardziej, nie?
Wiesz co, też właśnie tutaj dużo słyszałem, że zwykły biały ryż wcale taki dobry na dietę nie jest.
ani nawet do treningów. Lepiej wpieprzać brązowy ryż, który ma podobne kalorie, ale ma dużo błonnika i tak dalej. No to jest, no ja mówię, ja się na tym nie znam, ja dostaję w pudełku żarcie, ja je żrę
Mhm. <laughs> I chodzisz głodny. <laughs>
i chodzę głodny na ten moment, tak, to prawda. I właśnie
Znaczy się, ja czasem też mam żarcie w pudełku, tak jak już wspominałem, czasami pizza w pudełku przyjeżdża, także tak.
tak, tak.
To...
I problem jest, polega na tym, że właśnie po tygodniu niespecjalnie schudłem, bo chodzę głodny, więc teraz będę zwiększał po prostu kaloryczność.
Mhm.
O dziwo, będę zwiększał kaloryczność, żeby schudnąć.
No.
To takie niesamowite, nie? Za dużo się ruszam też, bo ostatnio faktycznie gdzieś tam ciągle gdzieś do sklepu, to tu tego. Yy, A ja wiem, że dla niektórych, bo zaraz mi tutaj na, na sto procent napiszą w komentarzach, ja to dwadzieścia tysięcy kroków robię dziennie, jasne. Możesz tyle robić i faktycznie może być to prawdą nawet, natomiast kiedy ja nie robiłem tych kroków w ogóle, to dla mnie po trzech miesiącach na przykład siedzenia przed komputerem non-stop, zrobienie dziesięć tysięcy kroków jest wyzwaniem i mój organizm męczy się trzy razy bardziej niż ty, jak zrobisz te swoje dwadzieścia tysięcy.
Mhm. Tak, to się zgadza. Ja w tej chwili, wiesz, czasem na jakiś spacer gdzieś wyjdę, to, to się po, tak zrobię szybszy spacer, to się potrafię zmęczyć, zdyszeć, nie?
No, dokładnie. Także to też jest wszystko, bo wszyscy, właśnie najgorsze jest to, że wszyscy swoją miarą mierzą, a to każdy jest indywiduum, którym no nie przeskoczysz tego, że każdy ma swoje.
Tak, tak, tak. I to też nie, nie powiesz też sztywno, że nie wiem, na przykład dwa tysiące kalorii będzie ci odchudzać, bo jednemu dwa tysiące to będzie dalej przy tył, bo to jest dużo, bo mało ruchu, organizm wolniej trawi i tak dalej, a, a drugi będzie wpierdalał cztery tysiące i będzie chudł, nie?
Dokładnie. No dlatego właśnie tutaj u mnie wyobraź sobie, że wszelkie kalkulatory internetowe powiedziały mi, że...
Ty, bo to, bo to już.
Co?
No, no, dokończ, dokończ, no, bo to już.
<clears throat> Wszelkie kalkulatory internetowe mi powiedziały, że mam wpierdalać dwa tysiące czterysta. <clears throat> Jem dwa tysiące czterysta i jestem głodny, nie chudnę i właśnie tutaj podstawowe co to powiedziano mi, zwiększ kalorie, zaczniesz chudnąć.
Pojemność dwa tysiące czterysta, okej. No. Także pamiętajcie o tym, żeby zwiększać swoje kalorie. Będziecie chudnąć, chyba że nie. I to tyle w tym odcinku. Byłem pewien, że tam to była trzecia mapa, a to była czwarta.
Ja też byłem przekonany, że to była trzecia mapa.
<laughs> No tak właśnie, no a tak właśnie zerknąłem, już jest dwadzieścia minut odcinka.
Dobrze się gadało po prostu.
Także ja wam dziękuję serdecznie. Do następnego, na razie.
Jo.